Ja jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję. Byłam asystentką słynnej nawiedzonej z Brzozowa. Prowadziłam u niej księgowość.
Dzień dobry. <laughs> Dzisiaj będzie ciekawie. Dzisiaj podejmę <clears throat> dość kontrowersyjny temat. Temat wspomaganego samobójstwa. Co to jest takiego? Inaczej nazywa się to eutanazja. Nie, nie, absolutnie <laughs> ja nie chcę się poddać eutanazji, wręcz przeciwnie. Jestem zdrowy, nic mi nie jest, przynajmniej tak myślę. I na razie eutanazji się poddać nie chcę. Ale czemu o tym mówię? Mówię o tym, ponieważ <clears throat> jestem w kraju, jednym z niewielu na świecie, gdzie eutanazja jest możliwa. Jest możliwa, jest dozwolona przez prawo. Jest nawet specjalna jakby organizacja, stowarzyszenie. Nazywa się Dignitas. Wcześniej miała siedzibę w Zurichu, teraz się przenieśli w inne miejsce. I czym zajmuje się ta organizacja? <clears throat> Ta organizacja pomaga umrzeć. Nie? <laughs> Ja wiem, że to nieśmieszne. No. Ja wiem, że to nieśmieszne, <clears throat> ale ja mam taki stosunek do życia i taki światopogląd, że mogę o tym bez problemu rozmawiać. Nie mam z tym związanych jakichś, nie wiem, uprzedzeń.
Kiedy szwajcarskie prawo zezwala na eutanazję? Szwajcarskie prawo zezwala na eutanazję tylko wtedy, powtarzam, żeby sobie ktoś nie myślał, że to jest na, nie wiem, na życzenie, że komuś coś się w głowie stanie i nagle on powie, że on chce umrzeć. Nie, to nie jest takie proste. Żeby eutanazja w Szwajcarii była możliwa, trzeba cierpieć na nieuleczalną chorobę. Na nieuleczalną chorobę to po pierwsze primo. Po drugie, to, że ta choroba jest nieuleczalna i powoduje duże cierpienia, musi stwierdzić lekarz. To jest po drugie. A po trzecie, osoba chora musi mieć taką wolę, wydać, podpisać oświadczenie, że ona chce, aby ją poddano eutanazji, ponieważ choroba, którą ma, jest nieuleczalna i powoduje u niej duże cierpienie. I teraz tak, <laughs> ile kosztuje eutanazja w Szwajcarii? Eutanazja w Szwajcarii nie jest za darmo, bo w Szwajcarii nic nie jest za darmo. <laughs> Więc eutanazja kosztuje 4000 euro. Natomiast jeśli ona wiąże się jeszcze z jakimiś dodatkowymi badaniami lekarskimi i tak dalej, i tak dalej, to może kosztować nawet 7000 euro. <laughs> Więc eutanazja nie jest za darmo. Jak to się odbywa? Odbywa się to w ten sposób, że musi być trzech świadków obecnych przy czymś takim. Osoba, która chce się poddać eutanazji, wypija pewien preparat, który powoduje śmierć, ale jest to śmierć bezbolesna absolutnie. Zresztą w tamtym roku gdzieś czytałem artykuł, że jakiś ktoś, <laughs> jakiś człowiek wymyślił kapsułę śmierci.
Jest to kapsuła, w której coś tam się wypompowuje, azot się wpompowuje. Chodzi o to, że człowiek jakby umiera w ten sposób, że traci przytomność. Nie dusi się, nie powoduje to żadnego bólu. To coś, o, tutaj mi przyszło do głowy, jak jest tlenek węgla, nie? Tlenek węgla powoduje, że człowiek, który oddycha powietrzem z tlenkiem węgla, traci przytomność i umiera, i to nie powoduje żadnego bólu. To jest coś właśnie podobnego. Więc tak to wygląda w Szwajcarii. Ile osób poddało się takiej eutanazji? Skąd te osoby pochodzą? Więc najczęściej do Szwajcarii przybywają osoby z Niemiec, które chcą poddać się eutanazji. Nie jest to mała liczba. Gdzieś czytałem w internecie, że ta organizacja, o której tutaj mówię, ta Dignitas, nie wiem, czy to tak się wymawia, być może, że popełniam jakiś błąd, ale tak się pisze, Dignitas. Więc jeśli sobie wpiszecie w internecie Dignitas, to wszystkie te informacje, o których ja mówię, wyskoczą. Więc ta organizacja pomogła już w samobójstwie no, prawie 1000 osobom. Więc to nie jest wcale mało i nie jest to jakaś rzecz marginalna. Teraz tak. Są wypadki. Są wypadki, niestety zdarzają się wypadki, dlatego eutanazja jest tematem kontrowersyjnym. W 2005 roku do organizacji, o której mówię, Dignitas, zgłosiła się Niemka, 70-letnia, która no, miała kartę od lekarza, że ma marskość wątroby. O, marskość wątroby, temat ciężki. No, on można zrobić przeszczep, wiadomo, nie? No ale w każdym razie Kobieta poddała się eutanazji. Po eutanazji przeprowadzono sekcję zwłok. Tak. I co się okazało? Okazało się, <laughs> że ta pani żadnej marskości wątroby nie miała, że dokumenty, które przedstawiła w Szwajcarii, były sfałszowane, a ona była chora psychicznie. Tak to było. Lekarz, który dokonał eutanazji, później sam się poddał eutanazji, bo nie mógł psychicznie tego znieść, że zabił zdrowego człowieka. Także no temat jest kontrowersyjny, no bo z jednej strony wiadomo, jak człowiek cierpi, nie ma żadnej możliwości, ale to żadnej szansy na to, że jego stan zdrowia się poprawi, to czy wolno mu pomóc w eutanazji? Ja uważam, że wolno. Ale niestety, tak jak pokazuje ten przykład z 2005 roku, no mogą się zdarzyć <laughs> pomyłki. Dlatego temat jest dość kontrowersyjny. Ja wiem, że wiele osób, które mnie teraz ogląda, ich przekonania religijne nie pozwalają na to, żeby w ogóle o czymś takim myśleć i rozmawiać. Ale są kraje i takim krajem właśnie jest Szwajcaria, gdzie jest to prawnie dopuszczone. I jak podałem tutaj liczbę osób, które się poddały eutanazji, nie jest to coś marginalnego. Ja wiem, że o tym się nie mówi, o tym się nie czyta na co dzień w prasie, tego nikt nie donosi, to są tematy trudne, ale no, jest to w Szwajcarii możliwe. I to nie za darmo, <laughs> niestety. Tak więc dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeśli się podobało, to poproszę łapka do góry. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Tylko trzeba, na pierwszy raz to mówię, trzeba nacisnąć subskrybuj i później wyskoczy taki dzwoneczek u góry i ten dzwoneczek też trzeba nacisnąć. No i oczywiście zapraszam do komentowania moich filmów.
Trzymaj się lewej.